Myślę, że dlatego, że właśnie mimo takich pozytywnych zmian na rynku pracy wciąż możemy zauważyć pewne nierówności w tej kwestii. Analizy rynku pracy i w Polsce, i na świecie wskazują, że nie jest równo. To, że na przykład aktywność zawodowa kobiet jest na niższym poziomie, że wskaźnik zatrudnienia również jest niższy, że jest wyższy poziom ich bezrobocia, te nierówności w wynagrodzeniach, o których wspomniałam, ale też nikła obecność kobiet na stanowiskach decydenckich, kierowniczych.
Ale to ja widziałem takie zestawienie, pani doktor, że jeśli chodzi o średnią unijną, to my w tym wypadamy, my Polacy, my w Polsce wypadamy w tym kontekście lepiej, że jest tych kobiet na kluczowych stanowiskach więcej niż średnia unijna.
Jasne, ale to nie znaczy, że tego wspierania kobiety nie potrzebują. Bardzo często kobiety realizują to kosztem życia na przykład rodzinnego czy roli macierzyńskiej.